Witam serdecznie, dzień dobry wieczór Państwu, jak zawsze serdecznie. Jeszcze w ubiegłym roku w jednym ze swoich felietonów mówiłem o dziwnym, nie dziwnym, ale o nowym, szerokim zwyczaju tworzenia lokali przyjaznych LGBTQPR i coś tam, coś tam plus, plus, plus. Trzeba powiedzieć, że nieoczekiwanie albo oczekiwanie, sprawa tworzenia takiej rzeczywistości plusów w ostatnim czasie bardzo mocno przyspieszyła. A związane jest to z działaniami nowego rządu, tak, no już nie takiego może nowego, ale jednak ciągle rządu. A właściwie nowych osób ministerialnych, płciowo oznaczonych jako kobiety. No, takie słowo będę neutralne używał. Chyba szczególnie w ostatnim czasie najmocniej w tym zakresie odznaczyła się na tym polu pani, tak chce być określana, Katarzyna Kotula, kierująca w rządzie odcinkiem rewolucyjnym, a jakże, dotyczącym równości. Nie wiem, kogo z czym i czego z czym ma pani Kotula zrównywać, ale taki odcinek istnieje. Bo w zasadzie to, co głosi pani ministra, pani minister, pani ministrzyni, z równością ma tyle wspólnego, co nic. I teraz będę to tłumaczył. Otóż otworzyła ona, ogłaszając bodajże 5 lutego we wpisie w serwisie X, bo tak się teraz robi politykę i ogłasza nowe rzeczy w serwisach społecznościowych, ranking szkół przyjaznych LGBT i te wszystkie cyfry, litery, które potem następują, który to ranking objęła ona swoim matronatem. Po pierwsze, skoro robimy rewolucję, a pani, że się tak wyrażę i przepraszam kolejny raz widzów za to słowo, ministra, wygląda na to, że chce ją robić, to robiąc ją, w omówionym tu właśnie twicie popełnia co najmniej dwie, jak nie więcej, zbrodniomyśli. A to nie powinno nie być zauważone i nie powinno ujść jej płazem. I ja niniejszym będę tutaj jej postępowanie napiętnowywał z pozycji rewolucji. Otóż samo to, że ogłosiła ranking, nie będę się szczególnie wysilał, a za poczciwą Wikipedią mogłem inny słownik wybrać, ale tak było mi najprościej. I zacytuję. Ranking.
Klasyfikacja w kolejności wartości liczbowych przyporządkowanych według określonych kryteriów. Rankingi sportowe dotyczą zawodników, drużyn, krajów w różnych dyscyplinach sportowych i są sporządzane na podstawie osiągnięć w zawodach, zazwyczaj w określonym okresie. W niektórych dyscyplinach sportowych rankingi poza wartością czysto informacyjną odgrywają również istotną rolę przy kwalifikowaniu zawodników i drużyn do zawodów sportowych lub ustalaniu początkowej kolejności w zawodach, w których taka kolejność ma znaczenie. No, trzeba opisać koń jaki jest. I dalej jeszcze Wikipedia pisze. Prasa często publikuje rankingi różnych instytucji, szkół, urzędów, przedsiębiorstw i temu podobnych według przyjętych kryteriów oceny. Zestawienia zawierające syntetyczne dane na jednej liście mogą być dużą pomocą przy wyborze szkoły wyższej, według Wikipedii, lub w analizach trendów gospodarczych. Logiczne. W polskiej prasie rankingi społeczno-polityczne regularnie od kilku lat publikują Dziennik Rzeczpospolita, Tygodniki Polityka i Wprost. Koniec cytatu. A więc pani ministra otworzyła puszkę z rywalizacją, co jest przeciwstawieniem równości. A więc nie robi to, co do niej należy. Nie zrównuje. W końcu w rewolucji, tak jak w piekle, wszyscy mamy być równi. Koniec z nierównościami i dyskryminacjami, jakie wynikają z rankingów. Tyle w pierwszym aspekcie. Po drugie, pani Kotula, przydając inicjatywie swojej matronat, tak napisała, a więc coś, co w jej zamierzeniu ma być lustrzanym chyba odbiciem patronatu, wymyśliła to słowo jako neologizm kolejny, przydała swemu urzędowi bardzo silną cechę płciową, a to jest rzecz całkowicie konserwatywna, zupełnie nierewolucyjna, przeczy rewolucji. Nie mówię, że obrazić się tu powinny męskie szowinistyczne świnie, jak ja. Ale co sobie pomyślą owe osoby niebinarne, które mają prawo czuć się urażone taką postawą pani ministry? Gdyby ogłosiła nie patronat i nie matronat, a sam onat, o, to już może byłoby jakoś do zaakceptowania. Tu również zaprzeczamy równości. Pani ministra przeczy temu urzędowi, na który została powołana.
Więc to w ogóle ranking jest tutaj w sobie sprzeczny. Taka postawa jest dobra, jaką reprezentuje pani ministra, dla archaicznej ideologii reprezentowanej przez ekscelencję w Seksmisji. W filmie Seksmisja. A nie dla czujnej rewolucjonistki nowych czasów. Zresztą z tego niekonsekwentnego zachowania można spokojnie wyciągnąć wniosek. Ja tu niniejszym zgłaszam i ogłaszam, że pani ministra to żadną ministrą nie jest, tylko tak jak w rzeczonym filmie, oszustką co najwyżej, albo i mężczyzną przebranym. Po prostu. A na pewno skrytym agentem jakichś sił wrogich rewolucji. Ja bym się przyjrzał jej postawie. A tak naprawdę co o tym myślę? To było trochę dowcipne. Że źle się dzieje i że nie chodzi o przyszłość dzieci i młodzieży i o te słuszne i ładne słowa, które przy okazji swojej matriarchalnej akcji wypowiada. Tylko o brzydkie bardzo eksperymenty, które do niczego dobrego nie prowadzą i właściwie na poważnie rzecz biorąc, to wygląda, że o te eksperymenty właśnie chodzi. Dziękuję bardzo.